Kamil Wilczek 68 goli, Ebbe Sand, czyli legenda Brøndby 69 goli, a więc już jesteś właściwie za plecami tejże legendy.
Aha. Mhm.
Rozumiem, że już nie zakładasz, że ten rekord najlepszego strzelca Brøndby nie zostanie pokonany, bo to już jest właściwie ostatnia prosta.
No tak, ale gdzieś tam dalej muszę być skupiony na kolejnym, następnym meczu. Muszę jakby robić to, co robiłem do tej pory i gdzieś tam dopełnić tego, co walczę od dłuższego czasu. Także no jestem na dobrej drodze, ale jeszcze trochę przede mną.
Trochę tą sytuację, powiedzmy sobie, skomplikowałeś tą czerwoną kartką w meczu z Randers, bo on był dla ciebie dziwny.
Mhm.
No, zdobyłeś dwa gole, ale jednak ostatnia właściwie minuta spotkania, no i zagotowało tam się z przeciwnikiem.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Uderzenie głową to może za dużo, prawda, bo to były takie bardziej spotkanie dwóch koziołków, bym powiedział, ale sędzia zdecydował, że to czerwona kartka jednak.
Aha. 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 Nie wiem, czy widziałeś tą pierwszą sytuację, dlaczego do tego doszło, nie?
Mhm. Nie widziałem, ale to możesz jakby opisać właśnie o co chodzi.
Aha.
Widziałem już jakby samo to starcie, tak, bo tak mówię, uderzenie głową to raczej przesada, bardziej takie zetknięcie się głowami, tak?
Aha. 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 Tak. Znaczy, generalnie no, sytuacja wyglądała tak, że 92 minuta, piłka gdzieś tam jest metr ode mnie, leci w drugim kierunku, bo była to sytuacja po przyjęciu, facet wali w achillesy.
Mhm.
No umówmy się, no miałem trochę szczęścia, że noga, w którą trafił, była w powietrzu, a nie na ziemi, bo mogłoby dojść do złej sytuacji. Na szczęście noga była w powietrzu i gdzieś tam trafił w momencie, gdy nie stała. No i gdzieś tam nerwy puściło.
Mhm.
To nie był jakby pierwszy raz w tym meczu. Od momentu, nie wiem, 25 minut do końca zaczęli grać bardzo brutalnie, gdzieś tam nie było konsekwencji jakby większych, poza tym, że tam dostawali żółte kartki, to była jakby któraś tam sytuacja.
Mhm.
Człowiek w Danii się zrobiła jakaś tam dyskusja narodowa, tak, bo to wiadomo, jakiś tam zawodnik, który jest na topie, dostaje czerwoną kartkę, to wiadomo, że łatwo się pisze, dużo, dużo dyskusji.
Mhm. A co się pisze? Co się teraz pisze aktualnie w Danii?
No różno, no, Wilczek taki, Wilczek inny, no, gdzieś tam powinien się zachować tak, nie inaczej. Nikt nie mówi o tym, dlaczego tak się stało, tak? Bo podejrzewam, że gdybym ja był w sytuacji tego drugiego zawodnika, że to ja skaczę na achillesy, to <laughs> mówiliby podobnie, tak? Że nie powinienem się zachować w ten sposób, a nie inny. Nikt by nie wspomniał o tym drugim chłopaku, no to gdzieś tam powiedzmy jest naturalne, że ludzie wolą czytać o osobach jakby tam bardziej znanych, tak?
No tak, bo teraz jesteś no, chyba absolutnie na topie.
Także
To jest jakby niepodważalne. 14 meczów, 14 goli, więc no chyba wszyscy też patrzą na to, co się dzieje z Kamilem Wilczkiem.
no zgadza się, ale mimo wszystko gdzieś tam powinni zachować jakiś tam balans i zwrócić uwagę, dlaczego do tej sytuacji doszło. No, ale jest jak jest. Jest <laughs> zainteresowanie, ludzie piszą, ludzie czytają, także myślę, że jest okej.
Mhm. Spodziewasz się, że to co, dwa mecze będą zawieszenia? Bo chyba nie ma jeszcze takiej decyzji, tak?
To już pewne, już na pewno.
A, już na pewno dwa mecze, czyli ta decyzja już zapadła.
Tak.
Czyli trzeba będzie jeszcze na ten rekord mimo wszystko chwilę poczekać. Ale też jest ciekawy ten rekord, że możesz zostać teoretycznie jeszcze też najskuteczniejszym obcokrajowcem w ogóle w historii ligi, bo sprawdziłem to sobie Damen Doje 85 trafień, więc to też nie jest chyba poza twoim zasięgiem, jeżeli wypełniłbyś ten kontrakt do 2021 roku.
Aha. No na pewno jest to do zrealizowania. Na ten moment muszę pobić jakby pierwszy rekord i później będę się zastanawiał nad drugim. Dame ma jeszcze kontrakt w Kopenhadze. Nie wiadomo, czy go będzie przedłużał, czy nie. Jaka tam jest sytuacja. Prawdopodobnie chyba go ma do końca roku. Także on tam, powiedzmy, ten dorobek jeszcze może poprawić. No, także gdzieś tam ten na pewno będzie dużo, dużo trudniej zdobyć niż ten, którego jestem tam bliżej Ebbe.
Mhm. Tak patrzyłem sobie po twoich sezonach i ty bardzo, bym powiedział, jesteś napastnikiem regularnym, no bo sezon 2016, 17, 19 trafień, następny rok 21 trafień, kolejny, czyli 18, 19, 27, więc cały czas jest ten progres, ale no 20 goli to bym powiedział od trzech sezonów jest dla ciebie takie minimum.
Mhm. Mhm.
Ta regularność to jeszcze wcześniej możemy mówić o Piaście, gdzie zdobyłeś 20 bramek i koronę króla strzelców, więc tutaj no, nigdy cię właściwie ta chyba skuteczność specjalnie nie opuszczała.
Mhm.
To nie jest też nienormalna teraz sytuacja w twoim wykonaniu.
Aha. No zgadza się, gdzieś tam ta regularność jest. Ja też wyjeżdżając z Polski, ja też zrobiłem, może inaczej, zrobiłem króla strzelców w momencie, gdy grałem pierwszy sezon jako napastnik, tak? Później wyjechałem do Włoch, wyjechałem tak naprawdę jako niedoświadczony, jako doświadczony powiedzmy piłkarz, ale nie jako doświadczony napastnik.
Mhm.
Ja też dużo, dużo się nauczyłem, dużo gdzieś tam słuchałem ludzi, gdzieś tam, którzy mi podpowiadali, dużo pomógł mi tutaj trener od napastników, Mark Trudel, który gdzieś tam miał ciekawe spojrzenie na temat gry napastnika. Tak jak wcześniej gdzieś tam mówiłem, dużo współpracuję z edytorem, którzy pomagają, pomogli mi w zrozumieniu gry. No i To gdzieś tam powiedzmy pokazałem, że nieważne ile masz lat, cały czas jeżeli chcesz, możesz się rozwijać i to robię. Uważam, że jeszcze na ten moment fizycznie czuję się bardzo dobrze, czuję się lepiej niż wcześniej, powiedzmy 2-3 lata temu nawet. Także chcę to kontynuować. No, jestem głodny jakby bramek, chcę ich strzelać jak najwięcej i cały czas iść do przodu.
No tak, bo generalnie chyba ta granica wieku też się coraz bardziej przesuwa. To że ta 31 <laughs> lat to jeszcze jest kupa, kupa grania, ale właśnie zastanawia mnie to, co powiedziałeś, że tak sam czujesz, że taką pewną ewolucję jako też zawodnik przechodzisz cały czas?
Jasne. Myślę, że tak, no, co chwilę coś nowego do mnie dociera, co chwilę coś nowego próbuję, staram się rozwijać, staram się iść jakby nie zadowalać się tym, co jest, chcę iść do przodu i co najważniejsze, cały czas jestem głodny, tak, chcę cały czas robić te kroki do przodu i myślę, że to jest fajne, że gdzieś tam mimo tam powiedzmy przekroczenia 30 lat jestem w stanie osiągnąć jakby tam szczytową formę, uważam cały czas, że jeszcze wiele dobrego przede mną.
A jakie rzeczy pokazał ci trener napastników, które gdzieś otworzyły ci też oczy? Co jeszcze z nim poprawiłeś?
Mhm. Ja bardzo dużo strzałów oddawałem siłowo. Trener zwracał na mnie uwagę, żeby bardziej skupił się na dokładności niż na sile. No, wtedy będę strzelał więcej bramek. Gdzieś tam to się potwierdziło. Moja skuteczność celnych strzałów powiedzmy poniżej 40% skoczyła do około 50% i teraz chyba nawet jest powyżej 50%, także to była jakby cenna wskazówka na jakby tam sam początek.
Czyli takie inteligentne, bym powiedział, się bardziej podejmowanie samych decyzji, gdzieś, nie wiem, ustawianie się też na boisku, czy właśnie tylko sama jakość tego strzału, żeby to nie było siłowe, a bardziej bym powiedział, nie wiem, przemyślane właśnie.
Aha. Wiadomo, tych jakby podpowiedzi było więcej, jakby tam to był pierwszy krok, który gdzieś tam tutaj przyjechałem, to powiedział właśnie jak na czym się skupić podczas oddawania strzału. Druga sytuacja była, jak współpracować z Teemu Pukkim, bo on był w tym samym okresie.
Mhm.
Kolejna rzecz była, jak tam się poruszać, żeby jeden drugiemu robił miejsce. No, to wiadomo, to jakby proces ewoluował i gdzieś tam finalnie to wyglądało dobrze, zrobiłem krok do przodu i dzięki temu zacząłem szukać jakby nowych rzeczy, nowych informacji, które mogły mi w stanie pomóc w poruszaniu się w zaskoczeniu przeciwników.
To też jest ciekawe, co mówiłeś na Łączy Nas Piłka, wspomniałeś w zasadzie o grupie Deduktor, z którą też kanał Food Truck niedawno robił ciekawą, ciekawą rozmowę. W czym oni ci konkretnie pomagają?
Mhm.
Bo z tego co wiem, kiedy na przykład jesteś na przerwie na reprezentację tak w Polsce, to trochę z nimi współpracujesz.
Mhm.
Jak to wygląda? Na czym to polega?
Aha, analizujemy, może nie każdy mecz, ale te mecze są analizowane raz na 5, 6 meczów. Wysyłają mi dobre rzeczy i te rzeczy, które powinienem poprawić. Głównie w poruszaniu się po boisku, tak? To jest jakby skupiam się na tym, na zrozumieniu gry.
Mhm.
Później w momencie, gdy przyjeżdżam do Polski, to robimy jeden trening, dwa, zależy jaka jest możliwość. I pokazują mi to w treningu, jak mogę się poruszać, plus ten trening jest nagrywany, jesteśmy w stanie sobie przeanalizować, jesteśmy w stanie sobie go przeanalizować później, także chłopaki z bardzo dużym potencjałem i jedni z osób, dzięki którym zrobiłem krok do przodu.
Czyli jest teoria, rozumiem, jest praktyka, tak? Możesz wytłumaczyć, jak to też wygląda jakby, nie wiem, technicznie, że dostajesz, nie wiem, na WhatsAppa czy na maila jakieś filmiki, jakiś taki konkretny przykład?
Dostaję na maila, oni gdzieś tam analizują moje mecze.
Mhm.
Też kupę czasu na to poświęcają, bo to nie jest łatwe jakby, to nie jest pięciominutowy proces. Głównie o moim poruszaniu się. Moja pozycja względem obrońców, w momencie, gdy moi zawodnicy z drużyny mają piłkę, gdzie powinienem być w danym momencie, czy to ustawienie jest dobre, czy nie. No, dużo,
Czy ruch na przykład w tą stronę, tak, krok w tą na przykład, że trochę inaczej powinien się zachować względem też obrońcy, tak, czy swojego partnera, więc takie po prostu rzeczy, które później możesz sobie wypracować też, rozumiem, w treningu.
zgadza się. Zgadza się. Aha. Zgadza się. To, co jest dobre na przykład, jest to, że jest bardzo duża powtarzalność. To nie jest jakby bardzo skomplikowana rzecz, natomiast musi ono być powtarzane i musi być
To są takie nawyki pewne, rozumiem, tak?
jakby tak,
To ci wchodzi w krew po prostu.
robione w odpowiednim momencie. Dzisiaj się nie zastanawiam nad tymi ruchami, dzisiaj one wychodzą automatycznie i gdzieś tam oni analizując moją grę często powtarzają, że te ruchy są dobre. No, gdzieś, znaczy, umówmy się, no, gdzieś tam jestem w stanie gdzieś tam swoim ruchem zaskoczyć obrońców, tak?
Mhm. A dużo pracujesz na przykład też nad ciałem w takim sensie, że moim zdaniem no jednak ta ewolucja, nawet porównując cię jeszcze z ekstraklasy, a wiadomo, no to są 4 lata, to już trochę minęło, to też się stałeś takim bardziej, bym powiedział, napastnikiem atletycznym, o tak, że takim zawodnikiem, który dużo wykorzystuje też powiedzmy swojej takiej typowej siły, agresji, jakiejś przewagi na krótkim dystansie na przykład z zawodnikiem.
Także to pokazuje, że to praca. Aha. Mhm.
Mhm. To jest jakby kolejny aspekt, który poprawiłem. Ja dzisiaj jestem, uważam, w zdecydowanie lepszej formie fizycznej niż byłem 5 lat temu. Przywiązuję dużą uwagę do tego, jak trenuję. Też jakby dzisiaj muszę być bardziej skupiony na regeneracji. Powiedzmy, wiadomo, człowiek jest coraz starszy i dlatego jest to również istotne. Ten proces regeneracji. Także, ale też współpracuję z ludźmi, też powtarzałem, że sam jakby nie jestem w stanie poprawić wielu rzeczy, potrzebuję ludzi z boku, którzy pewne rzeczy widzą. Dużo pomógł mi Remek Rzepka, dużo pomógł mi Artur Gołaj z Zagłębia Sosnowiec, trener od przygotowania motorycznego.
Mhm.
Dużo, dużo rozmawiam, dużo współpracuję z trenerem od przygotowania w Brøndby, cały czas analizujemy każdy trening, jakby jest badany, co potrzebuje, czy odpuścić, czy dodać, w jakiej formie dodać, także lubię słuchać ludzi, lubię gdzieś tam współpracować, także jeżeli jest jeszcze tego efekt, to jakby nie ma powodów, żeby jakby tam przestawać, tak?
To też właśnie trochę być może przyszło u ciebie z czasem, że właśnie, no właśnie nie wszystko da się zrobić samemu, także warto jednak posłuchać też z boku i wziąć sobie różne te rady, zebrać do kupy i stać się po prostu właśnie w kilku nawet tych procentach zawsze poprawić sobie pewne parametry.
Aha, ja uważam, że potrzebujesz ludzi dookoła siebie, sam nie jesteś w stanie wielu rzeczy zobaczyć, tak jak taktycznie nie jesteś w stanie zobaczyć swoich błędów, tak i fizycznie uważam, że ludzie z boku są w stanie też pewne rzeczy zauważyć i ta współpraca jest bardzo istotna. Także ja może tak, jeszcze wracając do początku tego pytania, istotne jest to, żeby ludzi słuchać.
Mhm.
Ja zacząłem ludzi słuchać w momencie, gdy ich odpowiednich spotkałem. Ja wcześniej, powiedzmy, nie spotkałem odpowiednich ludzi na swojej drodze, takich, którzy zrobiliby na mnie wrażenie albo, nie wiem, pokazali mi coś nowego, nie?
No to jest ważne właśnie.
Byli ludzie, byli trenerzy, ale nie byli to trenerzy, którzy byli mnie w stanie czegokolwiek sensownego nauczyć, tak? Remek gdzieś tam pokazał mi inną pracę, ta praca zaowocowała tym, że zrobiłem się mocniejszy, zrobiłem się silniejszy i gdzieś tam zacząłem szukać kolejnych rzeczy, które mogą jakby to udoskonalić.
Mhm. A macie jeszcze też taki kontakt, właśnie nie wiem, bardziej konsultingowy, bym <laughs> powiedział?
Powiem szczerze, że bardziej koleżeński niż konsultingowy w tym momencie.
Mhm.
Teraz dużo częściej współpracuję z trenerem od przygotowania tutaj na miejscu. Jesteśmy cały czas razem, także ta współpraca też jest dobra, nie ma sensu jakby zbyt mocno komplikować sobie sytuację.
No logiczny, tak. Mhm. Kiedy patrzysz na tą klasyfikację Złotego Buta, to przyjemnie robi się na sercu, bo jest przed tobą właściwie tylko Robert Lewandowski, patrząc na sezony grane jesień, wiosna.
Aha.
No, zawsze jest przyjemnie być gdzieś tam wymieniany wśród najlepszych. To jest jakby impuls do <laughs> wisienka na torcie, jakby motywacja do pracy, także to są przyjemne rzeczy.
Wisienka na torcie taka, tak?
Po to się pracuje, żeby gdzieś tam były tego efekty. Jak wykonujesz pracę i widzisz tego efekt, no to ta praca jest jeszcze przyjemniejsza.
Masz już taki plan, bo różnie się mówi na siebie. W 2021 roku kończy ci się ten kontrakt z Broendby, a też słyszę, że no miałeś kilka już ciekawych propozycji i egzotycznych, bym nawet powiedział, czy to Arabia Saudyjska, gdzieś chyba Korea Południowa, ale też jednocześnie pojawiało się Championship. No, wystarczy spojrzeć też na to, co robi Teemu Pukki. Dlaczego nie, dlaczego by chociażby nie spróbować jeszcze w takim kierunku? Zastanawiasz się nad takimi opcjami różnymi?
Znaczy w piłce nie jesteś w stanie niczego wykluczyć, tak? Piłka jest tak nieprzewidywalna, piłka jest tak dynamiczna, że wiele rzeczy jakby dzieje się spontanicznie. Dlatego jakby skupiam się na tym, co jest tutaj teraz. Cieszę się z tego, gdzie jestem i tyle, no. Skupiam się na każdym meczu, a to przyniesie czas, to zobaczymy, no. To się będzie działo w przyszłości. Na ten moment trzeba dokończyć rok i walczyć o to, żeby skończyć go jak najlepszym wyniku.
Ale rozumiem, że opcji zagranicznej to jeszcze absolutnie też nie wykluczasz, że to może być jeszcze ten jeden kontrakt poza Danią, poza Polską.
Mhm. No, umówmy się, dzisiaj nie jestem na etapie takim, który mógłbym wykluczać sobie wszystko. No, jestem na etapie takim, który muszę rozważyć każdą dobrą opcję. Ale żeby cokolwiek zmienić, to musi być naprawdę dobra rzecz, bo czuję się tutaj dobrze i gdzieś tam nie chciałbym zmieniać tylko na to, żeby zmienić.
Na siłę.
Tak, jeżeli mam zmienić, tak, żeby naprawdę coś zmieniał, to musi być to na dobrym poziomie i dla mnie, i dla mojej rodziny.
A patrzysz sobie na Teemu Pukkiego i tak sobie myślisz, kurczę, to, że w Anglii też mógłbym spokojnie dać radę, no bo on był sensacją, powiedzmy, po tym hat-tricku z Newcastle, to już w ogóle w pewnym momencie taki mały szał się wokół niego zrobił.
Aha. Aha. Aha.
A przecież z nim grałeś, więc doskonale wiesz, on też nie jest wiele od ciebie młodszy.
Aha. No, w piłce znaczy pokazuje, że to nie są jakby tam mega duże różnice, tak? Kwestia jest znalezienia się w odpowiednim miejscu w odpowiedniej porze. No, przychodzi chłopak z Danii, idzie do Championship, robi króla strzelców, przechodzi gdzieś tam powiedzmy do Premier League i jest najlepszym piłkarzem miesiąca, tak? Także w piłce wszystko się może zdarzyć, dlatego ta konsekwencja, koncentracja, jakby skupienie na sobie jest bardzo istotne i trzeba czekać na rozwój sytuacji, trzeba dostać szansę i ją wykorzystać i cieszyć się chwilą.
Mhm. To, co się dzieje teraz też wokół ciebie, bo myślę, że jesteś w takim momencie chyba topowym.
Mhm.
No właśnie, to może pierwsze pytanie. To jest ten twój na razie taki naj, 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 naj moment w karierze?
Aha. Znaczy ten moment trwa już od jakiegoś czasu, powiedzmy od 2 lat. Tak jak mówiłeś, ta regularność jest, ale tak, bo powiedzmy 2 lat jest na jeszcze większym jakby stopniu, tak? To strzelam często, gram dobrze, jest duże zainteresowanie, także myślę, że to ostatnie powiedzmy 1,5 roku, 2 lata są najlepsze od początku, odkąd zacząłem grać.
Mhm. A opaska kapitana była pewnym takim naturalnym dla ciebie krokiem w związku też z twoim stażem i tą pozycją w drużynie?
Mhm. Myślę, że tak. No, gdzieś relacje w klubie mam dobre, jestem najbardziej doświadczonym piłkarzem. Też myślę, najwięcej zrobiłem w szatni na ten moment.
Mhm.
Jest też duża, duża, duża rotacja w zespole, także no, to doświadczenie w zespole też mam największe i no, myślę, że to był jakiś tam naturalny proces.
Mhm. Pewnie każdy, kto do ciebie dzwoni, a pewnie dzwonią teraz <laughs> już dosyć też często z racji tego okresu, który świetny masz, kadra, tak?
Mhm. Mhm.
Ty się jeszcze w jakiś sposób, nie wiem, czy to jest dobre słowo, napinasz, ale gdzieś, no kurczę, jestem super, super formie, no a jednak tego powołania nie ma.
Aha. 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 Znaczy umówmy się, no więcej nie mogę zrobić. No, ciężko cokolwiek zrobić. No, są powoływani piłkarze jakby z polskiej ligi, są powołani piłkarze jakby ze słabszych lig niż duńska. Dlaczego jakby nie miałoby być powołania z ligi duńskiej? No, natomiast
Mhm.
na koniec nie ja tym decyduję, decyduje trener. Ja sobie robię swoje, czekam na to, co się wydarzy. Jeżeli dostanę powołanie, będę się z tego bardzo cieszył, jak nie, będę pracował, żeby tam się znaleźć.
Mhm. Czyli pełen spokój, no bo faktycznie, no co można zrobić więcej, tak?
Aha.
Ty już swoje zaproszenie wysłałeś, tak?
Tylko spokój może mnie uratować. <laughs>
<laughs> Dokładnie, dokładnie. No, ty już swoją reklamę zrobiłeś jakby, no wiadomo, że więcej tutaj się faktycznie być może już nie da zrobić.
Ze spokojem. Aha. Szczególnie tak jak mówiłeś, no, jest zainteresowanie z różnych miejsc od dłuższego czasu, także no, Ludzie zwracają uwagę, ludzie gdzieś tam powiedzmy chcą, żebym przechodził, składają jakby tam propozycje, oferty, chcą rozmawiać, także gdzieś tam no, zauważalny gdzieś tam powiedzmy na świecie jestem, tak.